Sobie łopatkę. <laughs> Bluś. To był chwyt poniżej pasa. I rozciągamy gumę. Cześć, chciałem Wam pokazać cztery proste ćwiczenia, które możecie wykonać, jeżeli doskwiera Wam ból barku w przedniej jego części, szczególnie nasilający się przy podnoszeniu ramienia do góry. Będziecie potrzebowali dwóch gum. Pierwsza z nich na szerokość kciuka, druga o połowę węższa. Zaczynamy od tej szerszej, którą należy sobie takim węzłem krawatowym przyczepić na drążku. Następnie opieramy ją o nadgarstek i dłonią takim chwytem a la szpon łapiemy ją z góry. Dzięki temu dłoń może pracować luźno, a guma ciągle nie spada. Następnie ustawiamy sobie skłonem tułów w taki sposób, żeby razem z ramieniem tworzyła jedną linię i po przyjęciu stabilnej pozycji oddalamy bark od ucha i przybliżamy. Oddalamy i przybliżamy. Do wykonania jest dziesięć powtórzeń w trzech seriach na każdą stronę. Przy czym pamiętajcie, że guma nie jest tutaj po to, żeby stawiać jakiś duży opór, tylko po to, żeby generować pewną informację zwrotną dla układu nerwowego, dzięki czemu łatwiej zrozumieć ruch. Drugie ćwiczenie, pozycja dłoni na gumie taka sama, tylko tym razem ramię ustawiamy sobie prostopadle do tułowia i wykonujemy ściągnięcie łopatki do kręgosłupa i jej puszczenie. To jest tak zwana retrakcja łopatki i protrakcja. Podobnie dziesięć powtórzeń, trzy serie na stronę. Trzecim ćwiczeniem jest wariacja na ten temat, a mianowicie dodajemy sobie po ściągnięciu łopatki do kręgosłupa przyciągnięcie łokcia wzdłuż tułowia, tak żeby dłoń schować pod pachą. Puszczamy i w ten sposób mamy pierwsze powtórzenie. I znowu staramy się dojść do dziesięciu powtórzeń w trzech seriach. Ostatnie ćwiczenie wykonujemy na tej cieńszej gumie. Łapiemy pojedynczą żyłę. Barki dajemy do uszu, do tyłu i w dół. Opieramy sobie łokcie tutaj po bokach, tak żeby ustabilizować kość ramienną. Następnie rozciągamy gumę i luzujemy ją na tyle, żeby dalej została napięta, żeby tutaj nie powstała taka falbana. I wykonujemy to ćwiczenie znowu w trzech seriach po dziesięć powtórzeń.